Portal. Za horyzontem rzeczywistości. To, co możliwe, jest rzeczą względną. Na audycję zaprasza cech fantastyki SkierCon.
Jest ostatnia niedziela miesiąca, więc spotykamy się z Wami po raz kolejny w portalu Tu Vinga.
I Aurelion, cześć.
I jest z nami gość specjalny, mianowicie Iga Radomska, wiceprezes Cechu Fantastyki SkierCon.
Cześć, witaj dziadku, witaj babciu.
Dzięki.
I witajcie wszystkie magiczne istoty.
Dzięki.
Tak publicznie nas denuncjować.
No super. Tak, bardzo długo się przyznajemy do tego, że jesteśmy starzy. Właśnie mieliście okazję to usłyszeć na własne uszy. Tak, jesteśmy starzy. I porozmawiamy sobie dzisiaj troszeczkę o literaturze, natomiast bardziej szeroko i bardziej ogólnie.
O tym sobie porozmawiamy, ponieważ noblesse oblige, czyli my jako fani fantastyki będziemy promować to, co tygrysy lubią najbardziej.
Tak, mianowicie czytelnictwo. Nie trudno się domyślić, biorąc pod uwagę fakt, o czym najczęściej nagrywamy portal, że czytamy. My jesteśmy w tej grupie, jak się okazuje, wcale nie tak licznej w naszym kraju, która faktycznie czyta. W ogóle nie wiem, jak Aurelion statystyki u Ciebie w Stanach.
Chyba jeszcze gorzej niż w Polsce tak naprawdę. Zakładam, że to z, z tego względu, że ludzie tutaj są bardziej ucyfrowieni.
No ale mogą czytać cyfrowo też przecież.
No ja to robię i, i wiesz, zakładam, że tutaj podciągam statystyki, nie?
<laughs> Dobrze, że tam się wyprowadziłeś, bo bez ciebie to źle by te statystyki wyglądały.
Tak, podnosisz im statystyki znacznie, my podnosimy statystyki tutaj na miejscu, a statystyki wyglądają tak, że rokrocznie Biblioteka Narodowa robi badanie czytelnictwa w naszym kraju i rokrocznie należy odpowiedzieć na pytanie, czy przeczytało się w ciągu minionego roku chociaż jedną książkę. I okazuje się, że w roku dwa tysiące dwudziestym, czyli ubiegłym, jedną książkę w roku deklaruje, że przeczytało czterdzieści dwa procent społeczeństwa. To dużo?
Na pewno lepiej niż pokazują poprzednie lata, gdzie było przed mniej niż czterdzieści procent. Tendencja jest zwyżkowa, ale musimy się zastanowić, czy nie miało na to, nie miała na to wpływu pandemia, która nas przez chwilę zamknęła w domach i mieliśmy trochę czasu dla siebie, dla dzieci i mogliśmy czytać.
Jeszcze inna sprawa, nie wiem, czy w tych statysty- statystykach ujęte są lektury szkolne i po prostu czy uczniowie też nie zawyżają numerycznie takiej statystyki. Ale to zakładam, że Biblioteka Narodowa swoją metodykę też publikuje w tych rocznych ogłoszeniach.
Tak, czterdzieści dwa procent Polaków deklaruje, że czyta rocznie co najmniej jedną książkę, ale co ciekawe, jedynie dziesięć procent społeczeństwa deklaruje, że czyta siedem książek i więcej. I to jest ten element, który mnie troszeczkę przeraża, bo przeczytanie jednej książki w roku Przepraszam, ale to nie jest żadne wyzwanie, tak?
To nie jest żadne wyzwanie. Wiem, że jak o, kilka, kilka lat temu próbowałem dotrzymać wam tempa i przeczytałem chyba dwadzieścia osiem czy dwadzieścia dziewięć sążnistych książek i to mnie kosztowało po kilka godzin każdego wieczoru tak naprawdę lektury. Nie narzekam, nie chwalę się, ja tylko obserwuję, ale muszę wam powiedzieć, że to była naprawdę przyjemność dla mojego umysłu i, i to, to mnie strasznie fajnie odstresowało. Wiem, że są ludzie, którzy czytają dużo więcej. Ja natomiast bior-, zabieram się za rzecz poważnie i czytam książki, które mają, wiecie, czterysta pięćset stron, taki Sanderson albo Jen Lyons, nie? No to na, w jeden wieczór się tego nie ugryzie.
W jeden nie, ale w dwa można. <laughs> Zwłaszcza jak się leży na zwolnieniu lekarskim w domu i to jest jedyna przyjemność, na którą masz siły, tak? Ale wracając do tego wyniku, ja może powiem, dlaczego taki jest słaby. Słuchajcie, ja jak chodziłam do szkoły i czytałam lektury, do których byłam, no, zmuszana, to nie miałam ochoty na czytanie nic więcej, ponieważ byłam lekko zakrzywiona, jeśli chodzi o, o książki, po które musiałam sięgać, czyli Krzyżacy, Ogniem i Mieczem i inne te wspaniałe tomy, do których trzeba było sięgnąć ze względu na obowiązek edukacji. I to spowodowało, że nie chciałam spróbować niczego innego. Jednak w okresie wakacyjnym czas pozwalał na to, żeby odkrywać. Więc może tutaj wśród tych nieczytających są osoby, które miały podobne doświadczenie, no i boją się sięgnąć po, po coś innego, bo boją się, że znowu przeczytają o miłości tego szlachcica i tej basieńki albo czterdziestu pięciu stron opisów kamienia.
To jest bardzo ciekawe, o czym opowiadasz, Iga. Podobne sentymenty wygłaszał Krzysztof Maj w swoich filmach YouTube'owych i nawiązywał właśnie do tego samego, że zarówno jak chodzi o dobór lektur, zarówno jak chodzi o dobór materiałów źródłowych od najmniejszych lat, to uczniowie są niejako tak, prawda, przymuszani do tych lektur na zasadzie przyspawania chłopa do pługa. I może to jest jeden z elementów, z powodu których w wieku dojrzałym ludzie czytają mniej.
To też nie jest tak, że dzieci i młodzież nie chcą czytać. Nie są nauczone przyzwyczajenia do czytania.
Tak.
Fenomen Harry'ego Pottera kilka, kilkanaście lat temu, jejku, przepraszam, dwadzieścia cztery lata temu. O matko.
Jesteśmy starzy.
Tacy starzy jesteśmy.
Tacy starzy jesteśmy. Udowodnił, że sztuka czytania wcale nie zanika, zwłaszcza wśród dzieci. I jeżeli ktoś tak myśli, to niezawodny znak, że jest mugolem.
Muszę się pochwalić, że nawet moi własni siostrzeńcy i siostrzenice przesyłają mi zapytania, a czy możemy pożyczyć Wiedźmina siedmioksiąg, a czy możemy pożyczyć to, a czy możemy pożyczyć tamto. Zatem zakładam, że moje drążenie kroplą skały na zasadzie kupowania im książek na wszelkie możliwe rodzinne uroczystości wreszcie zaczyna przynosić efekt.
Jeżeli mogę jeszcze wtrącić Harry'ego Pottera, W mojej szkolnej bibliotece był jeden, jedyny egzemplarz każdego tomu i były zapisy. Chodziłam wtedy do gimnazjum, bo ja jestem ten rocznik, który chodził do gimnazjum i każdy wypożyczający miał tydzień. Jak w końcu lektura trafiła w moje ręce, przeczytałam ją w ciągu kilku dni z wypiekami na twarzy. Nie uczyłam się do żadnych sprawdzianów. Wracałam do domu, nawet nie jadłam obiadu. Pierwsze co? Fotel i Harry Potter. I to było niesamowite przeżycie.
Ja pamiętam chyba przy piątym tomie było tak, że w ogóle zamawiałam te książki już wtedy w oryginale, czytałam je najpierw po angielsku, bo nie mogłam się doczekać tego, jak książka wyjdzie po polsku, więc dzień po premierze książka przyjeżdżała do mnie kurierem, ja już czekałam pod bramą, czekałam, aż ten kurier wreszcie przyjedzie, bo ja się nie mogę doczekać. Jak dostawałam książkę w rękę, tak się zamykałam w pokoju i wychodziłam mniej więcej trzydzieści godzin później. Nie było widu, słychu, nic, ja nie spałam, nie jadłam, nie istniałam. A właśnie pamiętam, że piąty tom, tak, yy, to był ten, na który bardzo długo czekałam i potem skończyłam go czytać z wypiekami na twarzy, cała zapłakana i jejku, jaka to w ogóle była straszna tragedia.
Drodzy rodzice, słyszycie? Chcecie mieć spokój na kilka godzin dziennie? Kupujcie dzieciom książki, dobre książki.
Tak, natomiast jakby abstrahując na chwilę od kwestii wychowawczych, bo no, <laughs> umówmy się, to nie jest element, na który jesteśmy w stanie bardzo wpłynąć. No cóż, po prostu jakby dzielmy się pasją do czytania i kto wie, może ktoś gdzieś się nią zarazi.
Tak jest.
Natomiast faktem jest, że badania, do których na chwilkę wrócę, pokazują, że więcej niż siedem książek rocznie czyta bardzo mały odsetek społeczeństwa. Ale co ciekawe, wszelkiego rodzaju wyzwań czytelniczych w ciągu ostatnich kilku lat się namnożyło bardzo dużo.
Tak, z roku na rok jest ich tak naprawdę coraz więcej i jest ich pełen wachlarz. Pierwszym takim wielkim wyzwaniem czytelniczym było przeczytam pięćdziesiąt dwie książki w danym roku, czyli to wychodzi jedna książka tygodniowo, bo mamy pięćdziesiąt dwa tygodnie i ona ma już zasięg ogromny. Ma też swoją stronę na Facebooku, czytelnicy się dzielą tym, co aktualnie czytają bądź mają w planach, ale na kanwie tego wyzwania powstało multum innych, na przykład dwanaście książek w ciągu roku, z tym, że każdy miesiąc to jest inna książka tematyczna. Na przykład lipiec przeczytam książkę, która wiąże się z, z wakacyjnym motywem, tak? Plażą, nie wiem, jakimiś, jakimiś zwłokami w morzu, na takiej <laughs> zasadzie. Pozdrawiamy panią Jadowską. Na przykład mamy jeszcze wyzwanie czytelnicze z kluczem, czyli przeczytam książkę, która ma w tytule liczbę, kolor, żywioł, jakieś rzemiosło, bądź wyzwanie czytelnicze, które niesie jakieś inne korzyści, czyli przeczytam ksią- tyle książek, ile mam wzrostu.
To ja mam trochę przekichane w tym momencie.
No ja mam trochę mniej. Albo przeczytam pięćdziesiąt dwa kryminały.
Tak, wyzwań tematycznych, które urosło na bazie pięćdziesięciu dwóch książek rocznie jest bardzo dużo.
Przepraszam, pięćdziesiąt twarzy Greya.
O Boże, nie. Nie.
pięćdziesiąt dwie książki, pięćdziesiąt twarzy Grey.
O, to jest ta jedna książka, którą niektórzy czytają rocznie, tak?
Tak, to może być ta.
I jeszcze do tego dorzućmy Blankę Lipińską, już w ogóle możemy po prostu przestać rozmawiać na ten temat.
To jest, na, to jest fenomen na osobny w ogóle podcast. To, to trzeba było z, by z socjologiem, psychologiem rozmawiać na ten temat.
Ewidentnie. W każdym <laughs> razie, wracając do naszego wyzwania książkowego, wyzwanie pięćdziesiąt dwie książki w roku rozeszło się po całym kraju bardzo szeroko. Mówiło o nim najpopularniejsze media, zaangażowały się w nie lokalne i regionalne biblioteki, gdzie normalnie w bibliotece można sobie uzupełniać tabelki. Oczywiście ma bardzo duże zasięgi na mediach społecznościowych, ale też przeniknęło do jednego z największych portali czytelniczych w kraju, czyli Lubimy Czytać. Żeby nie było, my jako cech też troszeczkę zapożycza- zapożyczyliśmy z tego wyzwania. Kilka lat temu u nas w stowarzyszeniu zaczęło funkcjonować wyzwanie Przeczytam pięćdziesiąt dwie książki fantastyczne w roku. Przy czym to jest wyzwanie, które ma kilka dodatkowych haczyków.
Tak, zdecydowanie. Lubimy się inspirować tym, co dobre, a wyzwania czytelnicze są dobre, bo poszerzają horyzonty, wzbogacają nasze słownictwo i powodują, że człowiek staje się bardziej otwarty, bo otwiera swój umysł i widzi, że nie wszystko jest białe i czarne.
I widzi, że to było dobre.
Tak. I może sobie kształtować swój gust. Słuchajcie, nie, nie każdemu musi się podobać Tokarczuk, nie każdemu musi się podobać Mróz i nie każdemu musi się podobać Sapkowski, tak?
Tak. Co więcej, wydaje mi się, że coraz więcej jest dostępnych narzędzi, które pozwalają, wiecie, nawet niepersonalnie wypożyczać książki i, i, i ułatwiają dostęp do książek, czyli jeżeli kogoś nie stać, dajmy na to, na zakup nowego egzemplarza, to niekoniecznie to musi być powodem do tego, żeby, czy tam wymówką, prawda, żeby nie brać udziału w takim wyzwaniu. I nawet nasza skierniewicka, nasza, ponieważ ja pochodzę ze Skierniewic, biblioteka publiczna ma cyfrowe narzędzie Legimi, które umożliwia tego typu akcje, a ja tutaj mam dwa inne podobne narzędzia, które korzystają właśnie z zasobów lokalnych bibliotek na moich urządzeniach cyfrowych.
Tak, tutaj wielki ukłon w stronę Miejskiej Biblioteki Publicznej w Skierniewicach, która rokrocznie w ramach budżetu obywatelskiego składa wniosek o udostępnienie kodów do Legimi właśnie swoim czytelnikom. To jest miesięcznie kilkadziesiąt, kilkaset chyba nawet kodów, które są do rozdania dla czytelników i dzięki temu mają dostęp do miesięcznego abonamentu. On jest w jakimś stopniu ograniczony, wiadomo, że tam nie ma dostępu do wszystkich możliwych książek, które na portalu Legimi się znajdują, natomiast jest ich zdecydowana większość i po prostu można przeczytać wszystkie te rzeczy, gdzie na przykład w kolejce na Harry'ego Pottera nie musimy wtedy czekać kilka tygodni, tylko mamy go dostępnego od ręki na czytniku.
Tak, jeszcze od tego roku Również nasza Miejska Biblioteka Publiczna w Skierniewicach ma dostęp na Legimi do audiobooków, czyli dla osób, które mają jakieś problemy z czytaniem, mogą sobie posłuchać albo robiąc jakieś prace przydomowe, tak się odprężyć, że również słuchać, tak?
Albo jadąc samochodem w momencie, kiedy akurat mają chwilę, dojeżdżają do pracy, to mogą wtedy sobie posłuchać czegoś.
O, długa podróż. Mhm.
Właśnie, pozdrawiamy panią prezes Cechu Fantastyki SkierCon, która uskutecznia audiobooki bardzo intensywnie.
E, tak, to prawda.
Jeszcze wracając do biblioteki, pamiętajcie, oddawajcie wypożyczone egzemplarze, bo inni czekają w kolejce.
Co mi przypomina? <laughs>
<laughs> Że nie oddałaś książki. To ty! To przez ciebie jeszcze jej nie mogę wypożyczyć.
Tak, to prawda. A akurat, że tak powiem, u mnie na półce rzeczy wypożyczonych z biblioteki leżą książki, które też wypożyczyłam w ramach jednego z popularnych wyzwań czytelniczych, a mianowicie w ramach Zewu Zajdla.
Czujesz zew?
Tak, poczułam Zew Zajdla w tym roku, podobnie zresztą jak w latach ubiegłych. Dla niewtajemniczonych już wyjaśniamy, o co chodzi. Zew Zajdla jest akcją fanowską zorganizowaną przez ludzi, którzy głosują na nagrodę fandomu polskiego imienia Janusza Zajdla. To jest nagroda przyznawana w środowisku fantastycznym i w ramach Zewu należy przeczytać wszystkie powieści i opowiadania do niej w danym roku nominowane. W tym roku są to cztery powieści i jest to pięć opowiadań.
Tak, i cała ta inicjatywa Zewu Zajdla ma na celu promowanie pełnego i świadomego uczestnictwa w głosowaniu, czyli przed jest zbierana tak zwana lista pomocnicza, która jest uzupełniana i wpisywane są wszystkie wydane książki w roku ubiegłym. W toku głosowania wybieramy za rok poprzedni najlepszą powieść i najlepsze opowiadanie. Każdy może wziąć w tym udział, wystarczy się tylko zgłosić do organizatorów. Oni wpisują Twoje nazwisko w tabelkę, to jest też dla ich celów statystycznych. Dowiadujemy się, które opowiadania są nominowane, mamy odpowiednią ilość czasu na przeczytanie opowiadań i powieści i później oddajemy swój głos. Aby głos był ważny, albo musimy się udać na Polcon, ponieważ głosowanie odbywa się na Polconie, albo wykupujemy tak zwaną akredytację wspierającą, czyli możemy oddać swój głos przez internet.
W tym roku głosowanie odbędzie się na Bachanaliach Fantastycznych, czyli konwencie w Zielonej Górze, który jest w randze Polkonu i będzie to w dniach piętnastego siedemnastego października tego roku, także do tego czasu jest jeszcze chwila na to, żeby wszystkie powieści i opowiadania nominowane do nagrody przeczytać.
A warto, ponieważ y, okazuje się, że nominowane powieści, opowiadania to są często perełki. Nie są to też jakieś duże, wielkie nazwiska. One duże i wielkie stają się później, ponieważ wzrasta zainteresowanie czytelnicze danym tekstem. W bibliotekach pojawiają się egzemplarze, na Legimi są wypożyczane. No i super. I w taki sposób możemy pomóc innym pozostałym czytelnikom odkrywać nowe, nieznane światy. A chyba o tym, o to też chodzi, nie? W wyzwaniu.
Promujmy fantastykę!
Dane przez D.
Fantastyka dobrem narodowym!
Tak jest.
A propos tego, co powiedziałaś o wyrastaniu nowych, sławnych nazwisk wskutek Nagrody Zajdla, to chyba coś jest na rzeczy, Iga, dlatego że jak prześledziłem nominatów i laureatów w poprzednich latach, to jest dużo nazwisk, które faktycznie pojawiały się na początku, tak wiecie, bardzo nieśmiało niekiedy, tylko w nominacjach, a potem zgarniały te nazwiska coraz więcej laurów. I to, co mnie strasznie cieszy osobiście, to to, że coraz więcej kobiet jest wśród obu tych grup. To mnie cieszy dlatego, że ja strasznie lubię fantastykę, która powstała spod piór kobiet, bo ona wydaje mi się bardziej soczysta, wydaje mi się bardziej taka z większą głębią, więcej mięsa tam jest w znaczeniu, więcej szczegółów i świat jest lepiej tworzony. No a przede wszystkim to jest, według mnie, rynek jest bardziej zdywersyfikowany, takie trudne słowo, i nie jest zdominowany, wiecie, przez taki męski punkt widzenia, więc absolutnie poszerza horyzont.
Nagroda, żeby nie było, swoje lata już ma, bo pierwsza została przyznana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Jej laureatem był wówczas właśnie imiennik nagrody, czyli Janusz Zajdel. Ale żeby nie było, laureata, laureatami tej nagrody byli również bardzo znani polscy fantaści, tacy jak Andrzej Sapkowski, Jacek Dukaj, Anna Kańtoch, Jarosław Grzędowicz, czy chociażby ubiegłoroczny laureat, który zgarnął również nagrodę Nike i nagle się okazuje, że fantastyka może się przebić, czyli Radek Rak.
Tylko y, gdy ogłaszano wyniki Nagrody Nike, tak pięknie w, komisja y, wybrnęła i osoba ogłaszająca nie użyła słowa na F, czyli fantastyka, tylko mówiła pięknie klechdy, legendy, podania, ale dla czytających nie było to żadnym sekretem, że chodzi o fantastykę.
My swoje wiemy, tak jest.
Tak, tak. W kuluarach rozmawiamy o takich rzeczach.
W każdym razie z tego miejsca bardzo gorąco Was zachęcamy do tego, żeby wziąć udział w akcji Zew Zajdla, żeby czytać fantastykę naszą rodzimą polską i przede wszystkim, żeby wziąć udział w głosowaniu na nagrodę.
Wydaje mi się, że najlepiej upozycjonowani w tym momencie są studenci, którzy od momentu wyjścia tego, tej audycji, którą właśnie robimy, do czasu nagrody mają jeszcze cały miesiąc, pod warunkiem, że nie mają, wiecie, sesji wrześniowej i wtedy mogą rzucić się w te odmęty różnych takich powieści i opowiadań.
No też nie przesadzajmy, to nie jest jakieś niesamowite wyzwanie. Same powieści w tym roku w Zewie Zajdla mają około tysiąc trzysta pięćdziesiąt stron, więc de facto do bachanaliów jest czas na to, żeby trzydzieści trzy strony dziennie czytać.
A ja zdradzę Wam taki sekret. Wystarczy też obserwować trochę rynek wydawniczy i obserwować strony na Facebooku, na przykład Fantastyka Moim Życiem, bądź Pol- Fajna Polska Fantastyka.
I tam są polecajki. I czasem wśród tych polecajek znajdują się właśnie perełki, które czytasz, a później się okazuje, że są nominowane. I tak jak ja w tym roku z czterech nominowanych powieści muszę przeczytać tylko dwie, bo już dwie wcześniej przeczytałam. To jest tyle wygrać do przodu, nie?
Tak, to na pewno oszczędność czasu. Także raz jeszcze gorąco Was zapraszamy do udziału w Zewie Zajdla i zapraszamy do głosowania na nagrodę. A dodatkowo wszystkich tych, którzy działają lokalnie tutaj u nas w Skierniewicach i w, i w regionie, zapraszamy do udziału w naszym lokalnym wyzwaniu czytelniczym.
Tak, chciałam się pochwalić. Otrzymałam stypendium kulturalne z miasta Skierniewice na zadanie, które się nazywa Przeczytam dwadzieścia sześć książek polskich pisarzy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zadanie rozpoczęło się w drugim kwartale roku, dlatego mm, nie mamy tam pięćdziesięciu dwóch książek, tylko dwadzieścia sześć. pięćdziesiąt dwa na pół to daje dwadzieścia sześć, prosty rachunek, jakby się ktoś zastanawiał. I ma na celu propagowanie polskiej literatury. Ma na celu propagowanie polskiej literatury. I nie musimy kupować książek polskich autorów, jeżeli chcemy wziąć udział w wyzwaniu. Wystarczy, że się udamy do swojej biblioteki. Nie dość, że poprawimy statystyki biblioteki, czyli pomożemy bibliotekarkom, jeżeli borykają się z problemem, czy, czy ich praca, w ogóle miejsce jest jeszcze ważne, bo niestety w Polsce też jest jakaś taka dziwna tendencja, oprócz wycinania drzew, to jeszcze zamykania bibliotek. Pomagamy też polskim pisarzom, ponieważ za każde wypożyczenie mm, otrzymują na koniec roku kalendarzowego, nazwijmy to tantiemy za wypożyczenia, a także biblioteki widzą, ja, którzy autorzy są popularni i wtedy mają łatwiejszą możliwość zamawiania kolejnych nowości. To są duże plusy, bo o tych, jakie wynikają z czytania, mówiłyśmy już na początku, więc nie będę się powtarzała. W moim wyzwaniu czytelniczym może wziąć udział każdy, ale nagrody, bo tak, są przewidziane nagrody dla osób, które są sumienne, czytają i poszerzają swoje horyzonty, mogą otrzymać tylko osoby mieszkające na terenie Skierniewic bądź zameldowane w Skierniewicach. No, taki regulamin stypendium kulturalnego. Polecam każdemu, kto ma u siebie w swojej małej ojczyźnie taką możliwość, żeby budować tą społeczność czytającą, wyjść z jakąś inicjatywą, sprawdzać na stronach swoich urzędów, gmin, czy jest jakaś oferta, czy jest jakiś konkurs rozpisany, nie bać się i próbować. To powoduje, że niektórzy wychodzą ze swojej strefy komfortu i na przykład zakładają Discorda, bo moje wyzwanie odbywa się właśnie poprzez tą aplikację Discord, która jest całkowicie darmowa.
Zapraszam. Same korzyści.
Dzięki, Iga, za zaproszenie. Ja już skorzystam i zaraz się dopisuję do twojej listy. Także twoje wyzwanie będzie miało zasięg nie tylko międzynarodowy, ale i międzykontynentalny.
Wspaniale, ten fame.
Och, fame.
Tak jest, tak jest. My w naszym stowarzyszeniu mamy też swoje wyzwania wewnętrzne, czytelnicze, o których wcześniej mówiła Vinga. Lat, w latach ubiegłych, oprócz przeczytam pięćdziesiąt dwie fantastyczne książki, było jeszcze przeczytam książki non-fiction i też spora część osób czytała i wpisywała swoje rezultaty i polecaliśmy sobie nawzajem jakieś tytuły i powiem Wam, że można odkryć. Ja na przykład odkryłam w taki sposób Agnieszkę Hałas i jej Teatr Węży, tak? Która jest notabene nominowana w tym roku do Zajdla.
Tak, to, tak, to jest właśnie jeden z tych przykładów na to, że Iga jest twarciarą i czyta rzeczy, które są nominowane, zanim są nominowane.
Tyle wygrać! Tak, tak samo Martę Kisiel. Cykl mnie wsiąkł. Wsiąkłam w cały jej cykl, a w ogóle Odżinkę, Odżinkę i Bazylka to mogliby być moimi przyjaciółmi wielkimi, wiesz?
A już są.
Są, ale mogliby, mogliby już przyjść do mnie, bo tak czekam i czekam na nich, a ich ciągle nie ma. A ja chcę, ja chcę takiego Bazylka wozić w koszyczku rowerowym. Chcę. I chcę mieć taką fajną ciotkę, szałowiłkę, Odżinkę. Chcę! Marta!
Tak. Mhm.
Powiedz, Iga, jak to jest być trendsetterką czytelniczą? To dobrze czy dobrze?
Nie wiem. To zależy. Już?
Także ewidentnie czytajcie, ludzie, tylko może też nie za dużo, bo skończycie jak Iga.
Nie. Słuchajcie, czytajcie. Naprawdę, czytajcie książki.
Tak, czytajcie zdecydowanie, gorąco wam polecamy, bo to jest jedna z najwspanialszych aktywności w życiu. A poza tym, że czytajcie, to również oczywiście słuchajcie nas na Spotify'u i na YouTubie.
Tak, wspierajcie pisarzy polskich, biblioteki. Nie wycinajcie drzew, sadźcie łąki kwietne. W ogóle nie róbcie sobie tyle kostki brukowej na podwórku. No ludzie, no <laughs> litości.
Dbajcie o pszczoły.
Tak! O, i pamiętajcie, żeby wystawić miseczkę z miodem dla domownika.
Do usłyszenia za tydzień. Pozdrawiają Vinga.
Aurelion.
I Iga. Dziubaski, pa!